Katastrofa lotu Korean Air zero zero siedem. Miejsce: Morze Japońskie, wybrzeże Sachalinu. Data: pierwszego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego rok. Przyczyna: zestrzelenie samolotu. Statek powietrzny, typ Boeing siedem cztery siedem. Użytkownik Korean Air. Znak rejestracyjny H L siedemdziesiąt cztery czterdzieści dwa. Start Anchorage Ted Stevens. Cel lotu Seul Gimpo. Ofiary śmiertelne dwieście sześćdziesiąt dziewięć osób. Katastrofa lotu Korean Air zero zero siedem. Zestrzelenie koreańskiego pasażerskiego samolotu nad terytorium Z S R R pierwszego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Boeing siedemset czterdzieści siedem dwieście A. Lot K L, K A L zero zero siedem z Anchorage na Alasce do Seulu w Korei Południowej. Z nieznanych przyczyn zboczył z kursu i wleciał na kilkadziesiąt kilometrów w głąb przestrzeni powietrznej Z S R R, po czym został w niewyjaśnionych do dziś okolicznościach zestrzelony przez radzieckie myśliwce, co doprowadziło do śmierci wszystkich ludzi znajdujących się na pokładzie, łącznie dwieście sześćdziesiąt dziewięć osób. Pasażerowie i załoga lotu K A L zero zero siedem. Samolot koreańskich linii lotniczych wykonujący z Nowego Jorku lot numer zero zero siedem dotarł o trzeciej trzydzieści w nocy czasu lokalnego do Anchorage. Do Seulu miał zabrać dwustu czterdziestu sześciu pasażerów i dwudziestotrzyosobową załogę dowodzoną przez doświadczonego kapitana Chun Byung-in, który służył dziewięć lat w lotnictwie cywilnym, a do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego jako lotnik wojskowy koreańskich sił powietrznych. Przez dziesięć lat brał udział w pokazach i łącznie w powietrzu spędził dziesięć tysięcy sześćset dwadzieścia pięć godzin. Wśród dwustu czterdziestu sześciu podróżnych przeważali Koreańczycy, jednak miejsca na pokładzie zajęło także sześćdziesięciu jeden obywateli Stanów Zjednoczonych, między innymi członek Izby Reprezentantów Stanów Zjednoczonych Larry McDonald i jedenaście osób z innych krajów. Samolot. Dziewięcioletni Boeing siedem cztery siedem dwieście trzydzieści B o numerze rejestracyjnym H L siedem cztery cztery dwa posiadał cztery silniki produkcji Pratt and Whitney J T dziewięć D siedem A. Maszyna została dostarczona niemieckim liniom Condor Airlines siedemnastego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym Boeinga siedem cztery siedem wypożyczyły i przerejestrowały koreańskie K A L.
Przebieg lotu. Pół godziny po przylocie do Anchorage, po zatankowaniu paliwa i przygotowaniu wnętrza samolotu na przyjęcie kolejnych podróżnych, maszyna opuściła pas numer trzydzieści dwa, udając się w trasę do południowo-koreańskiej stolicy Seulu. Załoga została poinstruowana, by utrzymywała kurs na radiolatarnię Bethel, a następnie na korytarz Romeo dwadzieścia. Jednak wkrótce po rozpoczęciu rejsu samolot zaczął zbaczać z kursu i ominął radiolatarnię Bethel w odległości niemalże dwudziestu kilometrów na północ, zbliżając się do obszaru przestrzeni powietrznej Z S R R nad Kamczatką, Sachalinem i pobliskim Morzem Ochockim. Ponieważ rejony te były w okresie trwającej wówczas zimnej wojny pilnie strzeżone przez Armię Radziecką, więc natychmiast po dostrzeżeniu na radarach obcego niezidentyfikowanego samolotu Rosjanie wysłali w jego kierunku cztery myśliwce, a następnie kolejne dwa. Były to migi dwadzieścia trzy. Ponieważ w okolicy, w rejonie na wschód od wybrzeży Kamczatki, znajdował się w tym czasie inny samolot, amerykański wojskowy samolot rozpoznawczo-szpiegowski Boeing R C sto trzydzieści pięć, także czterosilnikowy odrzutowiec. Siły powietrzne Z S R R uznały, iż punkt na radarze jest w rzeczywistości echem radiolokacyjnym właśnie odrzutowca R C sto trzydzieści pięć. Samolot K A L zero zero siedem wkrótce opuścił przestrzeń radziecką nad Morzem Ochockim, a myśliwce powróciły do swojej bazy. Przecinając trawers radiolatarni Nipi cztery godziny po starcie z Anchorage, załoga koreańskiego Boeinga znajdowała się już w odległości trzystu kilometrów od wyznaczonej trasy, lecąc prosto na Sachalin. Katastrofa. O godzinie siedemnastej czterdzieści dwa do siedemnastej czterdzieści pięć czasu U T C dwa myśliwce, tym razem Su piętnaście, zostały wysłane w stronę Boeinga. Po trzydziestu jeden minutach samolot przeciął radziecką przestrzeń powietrzną, a wkrótce po tym Su piętnaście dotarły w jego pobliże. Major Nikołajewicz Osipowicz, pilot jednego Su piętnaście o numerze taktycznym osiemset pięć, najpierw wystrzelił salwę ostrzegawczą z broni pokładowej przed kokpitem Boeinga. Ponieważ myśliwca nie wyposażono w amunicję smugową, pilot rejsu numer zero zero siedem mogli nie zauważyć strzałów ostrzegawczych. Następnie pilot myśliwca po otrzymaniu rozkazów z ziemi o godzinie osiemnastej dwadzieścia dwa czasu U T C odpalił w kierunku samolotu pasażerskiego rakiety powietrze-powietrze. Z dwóch wystrzelonych rakiet R dziewięćdziesiąt osiem, będących późną wersją rakiety R osiem M dwa Kaliningrad, nazywanej w kodzie NATO Advanced ANAP, w cel o godzinie osiemnastej dwadzieścia sześć trafiła jedna.
Była to rakieta naprowadzana radarowo. Natomiast rakieta posiadająca głowicę z sensorem termicznym na podczerwień chybiła najprawdopodobniej z powodu awarii głowicy lub zapalnika. Trafienie jednej z rakiet spowodowało poważne uszkodzenie samolotu pasażerskiego i choć dokładnie nie wiadomo, co wydarzyło się po eksplozji, przypuszcza się, iż we wnętrzu maszyny nastąpiła dekompresja, a załoga straciła kontrolę nad odrzutowcem. Samolot wpadł w korkociąg i runął do Morza Japońskiego. W momencie trafienia K A L zero zero siedem znajdował się kilka kilometrów poza terenem Z S R R. Pokłosie. Amerykański prezydent Ronald Reagan potępił zdarzenie, które nazwał masakrą, aktem barbarzyństwa i zbrodnią przeciwko ludzkości. Skutkiem gwałtownego pogorszenia się stosunków amerykańsko-radzieckich było między innymi zabronienie Aeroflotowi wykonywanie lotów na terytorium U S A. Nie do końca wyjaśnione są zarówno przyczyny zejścia z kursu samolotu pasażerskiego, podejrzewa się błąd w nastawach automatycznego pilota, jak i motywy, którymi kierowali się dowódcy sowieccy, nakazując niszczenie samolotu pasażerskiego. Czarna skrzynka z K A L zero zero siedem została wyłowiona przez Rosjan z morza, co zostało zatajone przed opinią publiczną, aż do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego, kiedy Borys Jelcyn przekazał je Amerykanom. Nie wyjaśniła ona wiele poza tym, co i tak było wiadome wcześniej, że K A L zero zero siedem niewątpliwie nie realizował misji szpiegowskiej, co przez pewien czas usiłowali wmówić światu Rosjanie. Kontrowersje. Istnieją pewne zagadnienia kontrowersyjne. W przypadku załogi samolotu K A L zero zero siedem i całych linii Korean Air. Po pierwsze, powszechna praktyka długotrwałego, na miesiące, a nawet lata, kierowania danej załogi na tę samą trasę, przez co popadała ona w rutynę i nie dbała o przestrzeganie procedur. Procedury programowania systemu nawigacji bezwładność-, bezwładnościowej I N S sterującego automatycznym pilotem wymagały kilkakrotnego sprawdzania wpisanych współrzędnych sześciu punktów etapowych trasy, czego z dużym prawdopodobieństwem nie zrobiono, ponieważ w systemie tym współrzędne każdego punktu etapowego były obliczane względem poprzedniego. To pomyłka w jednym z nich powodowała, że dalsza część trasy była niewłaściwa. W K A L każda załoga otrzymywała gotowe listy współrzędnych do poszczególnych części swej trasy. W takiej sytuacji jest możliwe, że wskutek błędu we wpisanych współrzędnych lot odbył się po niewłaściwej trasie. dwa. Nadmierne zaufanie pokładane przez załogi w bardzo nowoczesny wówczas system I N S i niekontrolowanie go innymi metodami nawigacji. Nad północnym Pacyfikiem w nocy wtedy dostępna była tylko astronawigacja i niepopularny system radionawigacji Omega, którą zresztą samoloty K A L nie posiadały.
Oraz trzy. Zgodnie z zapisami czarnej skrzynki rozmowy załogi, członkowie załogi na większość czasu lotu opuścili kabinę pilotów, pozostawiając dyżurnego, najmłodszego w załodze inżyniera pokładowego, który nie znał się na nawigacji i prawdopodobnie ograniczył się tylko do kontroli przyrządów i nasłuchu radia. I udali się do lecących pierwszą klasą znajomych. W takiej sytuacji mogli nie zorientować się w swoim położeniu. W przypadku lotnictwa U S A prowadzącego loty zwiadowcze w pobliżu granic Z S R R. Po pierwsze, praktyka latania samolotów zwiadu elektronicznego R C sto trzydzieści pięć, przebudowany Boeing siedemset siedem w tym samym korytarzu lotniczym co samoloty pasażerskie. I dwa. Niepodjęcie jakiejkolwiek próby nawiązania kontaktu z załogą K A L zero zero siedem i poinformowania jej o tym, że wlatuje w przestrzeń powietrzną Z S R R. W przypadku radzieckiej obrony powietrznej. Po pierwsze, techniczne nieprzygotowanie do takiej sytuacji, brak możliwości odbioru sygnałów z cywilnych transponderów zgodnych z wymaganiami I C A O, nieposiadanie planów lotów pasażerskich w pobliżu granic Z S R R. Przez to nie było możliwe zidentyfikowanie samolotu koreańskiego, aby przez radio jednoznacznie wezwać jego załogę. Dwa. Niewyposażenie części myśliwców w amunicję smugową, na przykład samolot majora Osipowicza, który zbliżył się najbardziej do samolotu K A L zero zero siedem, akurat jej nie posiadał. Trzy. Nieprawidłowe szkolenie personelu, pilotów, radarzystów, przechwytywaniu samolotów bez ich zestrzeliwa-, zestrzeliwania. Na przykład nie szkolono pilotów, że w przypadku dawania sygnałów światłami pozycyjnymi samolotu, samolotowi pasażerskiemu myśliwiec powinien być przed nim, a nie z tyłu, ponieważ piloci w kabinie dużego samolotu pasażerskiego nie mają dobrej widoczności do tyłu. Sygnały dawane przez samolot z tyłu dostrzec mogą najwyżej pasażerowie, którzy muszą się zdecydować wezwać stewardesę, która dopiero zobaczywszy światła. A pilot myśliwca w międzyczasie mógł zaprzestać błyskania nimi, zawiadomiłaby pilota. Oraz cztery. Nieudolne prowadzenie całej akcji. K A L zero zero siedem leciał długo nad Z S R R, a właściwie doścignął go tylko i myśliwie, jeden myśliwiec, majora Osipowicza, i to niedługo przed opuszczeniem przestrzeni powietrznej Z S R R. Pozostałe zbliżyły się do niego w stosunkowo dużej odległości poza zasięgiem działek. W przypadku majora Osipowicza. Po pierwsze, niepoinformowanie dowództwa o tym, że śledzony samolot to Boeing siedem cztery siedem. Pilot wzrokowo zidentyfikował typ, a nie R C sto trzydzieści pięć, jak dowództwo sądziło. Pilot w wywiadzie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego stwierdził, że nie zrobił tego, ponieważ nikt się go nie pytał.
Oraz dwa. Niewłaściwe wykonanie otrzymanego rozkazu zmuszenia samolotu K A L zero zero siedem do lądowania, strzelanie bez pocisków smugowych, akurat ten samolot ich nie posiadał. Nieustawienie się przed K A L zero zero siedem, aby jego załoga widziała światła Su piętnaście. Wywiad z radzieckim pilotem jest niejednoznaczny, bo z jednej strony mówi o niedostatkach szkolenia, na przykład nieznajomości języka angielskiego, ale z drugiej strony o przemożnej chęci zdobycia tak zwanej sławy, która mogłaby zniekształcić odbiór rzeczywistości. Major Osipowicz wiedział, że kończy mu się paliwo, co oznacza, że po zmuszeniu samolotu do lotu z nim musiałby przekazać eskortowanie go na lotnisku docelowe innym maszynom, z których pilotami musiałby się podzielić sławą. Bogusław Wołoszański w swojej książce Ten okrutny wiek podaje, że samoloty radzieckie towarzyszyły K A L przez siedemdziesiąt minut, dawały pilotowi sygnały reflektorami, a także strzelały pociskami smugowymi. Jednakże w kontekście tego, co opisano powyżej, istniało bardzo małe prawdopodobieństwo, że załoga K A L mogła cokolwiek dostrzec. Dowództwo radzieckie przynajmniej częściowo uznało odpowiedzialność majora Osipowicza za całą sytuację. I dlatego nie otrzymał on przedterminowanego, a, przedterminowego awansu. Na podpułkownika został awansowany później, po odsłużeniu dłuższego czasu jako major, a na pułkownika w momencie odchodzenia na emeryturę. A nagroda pieniężna była najniższa, dwieście rubli, podczas gdy inne osoby otrzymały co najmniej czterysta rubli. Nie wyciągnięto wobec niego żadnych konsekwencji, ponieważ obawiano się, że informacje o tym mogłyby zostać wykorzystane propagandowo. Narodowości ofiar katastrofy. Korea Południowa sto pięć osób, Stany Zjednoczone sześćdziesiąt dwie osoby, Japonia dwadzieścia osiem osób, Republika Chińska dwadzieścia trzy osoby, Filipiny szesnaście osób, Chiny dwanaście, Kanada pięć, Tajlandia, Kanada osiem, Tajlandia pięć, Australia, Wielka Brytania po dwie osoby, Dominikana, Indie, Iran, Malezja, Szwecja i Wietnam po jednej. Razem dwieście sześćdziesiąt dziewięć ofiar.